No i jak tam się, Józuś, czujesz? Lepiej już, nie? No widać po tobie. Ty pewnie udajesz, kurwa, i tak jęczysz, bo się boisz tych wuzetek. Nie chcesz wyjść, nie? <laughs> Ja bym cię, kurwa, nie znał, to bym ci uwierzył. No. Co? Jaką małpkę, kurwa? Coś ty, kurwa, zgłupiał, małpkę ci do szpitala będę przynosił. Kurwa. Naprali ci kroplówek. Kurwa, abyś wypił małpkę, to byś cię, kurwa, z nóg wyjebał. Przykręciłbyś się, kurwa, ja bym siedzieć poszedł. Kurwa, małpka mu się marzy. Lezę na łóżku i mu małpce, kurwa. Zobacz, ile kroplów masz. Jedna za drugą ci podłączają. Daję ci, kurwa, czas, Józek, do końca tygodnia. I w poniedziałek cię widzę w robocie. To cię nie ominie te wuzetki. No. W poniedziałek przyjeżdżam tutaj po ciebie z Mirkiem, kurwa, i cię pakujemy do firmówki. Pamiętaj. Na razie. Pamiętaj, w poniedziałek, kurwa, pół do siódmej tu jestem. Jak nie przyjdziesz sam do roboty. No. Nara.